David Wilkerson, Pan jest dobry. Wielu z nas cierpi w czasie, kiedy wydaje się, że ich modlitwa pozostaje bez odpowiedzi. Chcę wam coś oznajmić. Jeżeli nie uwierzysz w swoim sercu, że Duch Święty odpowiada w właściwym czasie, wówczas będziesz zdezorientowany i nie uznasz, że twoje modlitwy mogą być wysłuchane do końca twojego życia. Musisz wierzyć w wyczucie czasu Ducha Świętego. Bóg nie zawiera z nami paktów. Bóg nie działa według naszego harmonogramu. Ale jest coś takiego jak wyczucie czasu Ducha Świętego. W Biblii jest napisane o Józefie, o człowieku, który leżał bezradnie w więzieniu, pomimo tego, że nie uczynił nic złego. W Psalmie sto piątym, dziewiętnastym wersecie czytamy: I tak było do czasu wypełnienia się proroctwa, o czym Pan sam zaświadczył swoim słowem. Ten werset jest wciśnięty pomiędzy dwa potężne stwierdzenia. W osiemnastym wersecie czytamy: włożono mu na nogi kajdany, a szyję zakuto w żelazo. Zaś dwudziesty werset powiada: posłał król i kazał go zwolnić. Władca narodów wypuścił go na wolność. Widzimy sytuację, w której ktoś jest zakuty w kajdany, ale po upływie czasu przychodzi król po to, aby go uwolnić. A stało się to w czasie, kiedy nadeszło jego słowo, aż nadszedł jego czas, aż nadeszło jego wyzwolenie. Słowo Pańskie pozwalało, aby wciąż się trudził. Kiedy pomyślimy o Józefie, o tym, że znał obietnicę Księgi Prawa, patrzył na to, mówił sobie, że jest napisane, jednakże nie było to realne w jego życiu. Myślał sobie, dlaczego jestem w więzieniu? Jego próba wyczekiwania złamała jego serce. I możemy przeczytać o jego żałosnym błaganiu. Właściwie za każdym razem, gdy czytam o Józefie, to serce mi się łamie. Żadna opowieść w całej Biblii nie złamała mi serca tak bardzo, jak historia ukrzyżowania i historia Józefa. Nie jestem w stanie przeczytać tej historii, nie płacząc. Pamiętajcie, że Józef wyłożył sny służącemu. Zaś służący został uwolniony i wrócił na swoją posadę jako pomocnik przed faraonem. Oto właśnie mąż Boży. Ponieważ nie poszedł na kompromis z grzechem, nie popełniając cudzołóstwa i przez to został wtrącony do więzienia. Kiedy patrzy, że inny człowiek zostaje uwolniony w jego miejsce, a potem pójdzie prosto do faraona i będzie miał możliwość, aby opowiedzieć o Józefie. Józef mówi do tego podczaszego, kiedy był wyprowadzony z więzienia, w rodzaju czterdzieści czternaście. A kiedy będzie ci się znowu dobrze wiodło, wspomnij na mnie. Zechciej wyświadczyć mi tylko jedno dobrodziejstwo. Opowiedz o tym wszystkim, co zaszło faraonowi i postaraj się wydostać mnie z tego miejsca. Uprowadzono mnie bowiem z kraju Hebrajczyków przemocą, a tu też nie uczyniłem nic takiego, za co miałbym przebywać w więzieniu.
Słyszymy tutaj żałosne błagania, kiedy mówi, kiedy zobaczysz Faraona, opowiedz mu o mnie, przypomnij mu, że nic nie zrobiłem i nie zasługuję na to, aby tutaj być. Jest wiele takich, którzy w swojej teologii mówią, gdzie była wiara Józefa? Dziwne, ponieważ ten człowiek jest tak blisko Boga, potrafi interpretować tajemnice i sny, a więc jest w ścisłej komunii z Panem. Dlaczego więc się nie pocieszył? Dlaczego więc nie oparł się na swojej wierze? Dlaczego tak lamentuje? Dlaczego oparł się na jakimś służącym, mówiąc, proszę, powiedz o mnie Faraonowi? Jednakże była tu próba dla Józefa, ponieważ Słowo Boże zweryfikuje twoje życie. Możesz je czytać, możesz też się modlić, możesz też głosić, ale dopóki to wszystko, co jest tutaj napisane, nie zostanie przetestowane w twoim życiu, wówczas nie będziesz produkował życia. To wszystko, co wiesz, musi zostać przetestowane w twoim ukrzyżowanym życiu. W przeciwnym razie to będą tylko martwe słowa. Niektórzy was byli już surowo doświadczeni przez Słowo. Widzieliście również, jak Bóg odpowiada na niektóre z waszych modlitw. Możesz zweryfikować swoje stare życie i wiesz, jak Pan ocalił cię z wielu sytuacji i odpowiada na twoje modlitwy. Ale być może stoisz teraz w miejscu, gdzie oczekujesz, modlisz się dość długo i nie widzisz odpowiedzi. Niektórzy z was potrzebują cudu w swoim życiu. Inni z was widzieli, jak Bóg odpowiada na modlitwę, a jednak to, co wydaje się być odpowiedzią, teraz okoliczności się odwróciły i to wydaje się zanikać. Okoliczności wskazują na to, że ma wkrótce nastąpić jakaś tragedia. Niewielu chrześcijan dzisiaj oczekuje, że Bóg zadziała w swoim czasie, ponieważ nie mają cierpliwości. Zastanawiam się, czy możesz powiedzieć tak jak Habakuk i wraz z nim mieć takie same nastawienie. Księga Habakuka trzy, siedemnaście, dziewiętnaście. Drzewo figowe kwitnąć już przestało. Nie ma też wcale jagód winnych do zbioru. Nic się nie rodzi na drzewie oliwnym, na polach uprawnych żadne zboże nie rośnie. W zagrodzie nie ma ani jednej owcy, żadnego bydła w oborze. Ja jednak mimo to raduję się w Panu i cieszę się w Bogu, Zbawicielu moim. Bóg i Pan jest moją mocą. To On sprawił, że biegam tak szybko jak jeleń i mogę się wspinać na różne wzniesienia. Czy możesz mieć taką samą postawę jak Habakuk? Czy możesz to powtórzyć w swoim życiu? To właśnie każdy święty musi przeżyć w swoim życiu. Chciałbym wam jeszcze pokazać kilka wersetów trzeciego rozdziału Księgi Jeremiasza. W tym samym rozdziale ukazał, że jego modlitwa pozostaje bez odpowiedzi. W końcu przez wiarę wyrzekł to. Lamentacje trzy dwadzieścia dwa. Bo nie wyczerpała się dobroć Pana, nie skończyło się miłosierdzie Jego. Każdego ranka pojawia się na nowo. Wielka jest wierność Twoja. Dusza mi mówi, że Pan jest moją cząstką i dlatego oczekuję na Niego. Pan jest dobry dla tego, kto Mu zaufał i dla duszy, która Go szuka. Dobrze jest czekać w milczeniu na przyjście pomocy Pana.
Czytamy w tym wersecie, w całym tym fragmencie, że Jeremiasz doszedł do miejsca, gdzie zaufał Panu. Wierzył, że Bóg może odpowiedzieć na wszystko. Hebrajskie dzieci powiedziałoby, że nasz Bóg jest w stanie uchronić nas od tego płonącego ognia, ale jeśli umieści nas w tym ogniu, będzie tam z nami. I tak mu zaufamy. Mowa o trzech młodzieńcach w piecu. Dobry jest Pan dla oczekujących Go, dla duszy, która Go szuka. Czy wiesz, że Bóg ma cel we wszystkim? Co do burzy do twojego życia? Tak, Bóg ma swój plan. Panie, nie wiem, przez co niektórzy tutaj ludzie przechodzą dziś wieczorem. Wierzę, że niektórzy są poddawani próbie, tak jak nigdy w życiu tego nie przechodzili. Wierzę, że są tacy, którzy pragną i są głodni bycia sprawiedliwymi, o czystych rękach i czystym sercu. Boże, dziękuję Ci za wolność, która jest w Tobie. Dziękuję Ci, że jest czas zwycięstwa. Chwała Bogu.